Cześć! Dzisiaj zajmiemy się jedną z bardziej prostych czynności, natomiast przysparzającą wielu problemów albo znaków zapytania. Mianowicie korek spustowy miski olejowej. Często przeglądając serwisówkę możemy natknąć się na zagadnienia, że korek ten dociągany jest z pewną siłą, czyli z pewnym momentem. Niejednokrotnie spotykałem się z tym, że odkręcenie tego korka graniczyło z cudem, ponieważ był bardzo mocno dociągnięty. Dzisiaj Wam pokażę, jak niewiele siły potrzeba lub jakim prostym patentem można zrobić to samemu. Więc tak, do całej tej prostej operacji będę potrzebował dwóch narzędzi. Mianowicie tak, grzechotki zwykłej, klasycznej, przedłużki, jest wygodniej, często korek miski jest osadzony bardzo głęboko, więc ciężko się do niego dostać. I oczywiście standardowo nasadki. W tym przypadku jest to rozmiar 17. Mam też ze sobą klucz dynamometryczny. Może o samym kluczu, o samej sile, newtonometrach i tak dalej możemy sobie opowiedzieć w jakimś kolejnym odcinku, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Ja używam takiego klucza. On ma wartość od 20 do 200 Nm. Mam też mniejszy klucz od tych najmniejszych zakresów do setki. I teraz tak, do czego używam tego klucza? Mianowicie do dociągania wszystkich technicznych połączeń zgodnie z zaleceniami serwisówki, ponieważ wychodzę z założenia, że pan inżynier, który wymyślił to wszystko, co stoi tutaj przy mnie, na pewno ma <laughs> więcej wiedzy ode mnie. No cóż, dobrze, to zaczniemy, tak jak mówię, o samym kluczu, zasadzie jego działania, kiedy go używamy, jak go używamy przede wszystkim, do czego mamy pokrętło, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Mogę opowiedzieć innym razem. Wziąłem go tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać Wam, jak możecie zrobić to samemu, nie posiadając takiego narzędzia, bo nie ukrywajmy, no, jest to koszt niekiedy kilkuset złotych. Oczywiście można takie klucze wypożyczyć, jak najbardziej. Natomiast w przypadku korka miski olejowej pokażę Wam, że wcale nie jest to narzędzie konieczne. Dobrze, więc przygotowujemy się do całej operacji. Mamy tutaj korek z nową podkładką, która równocześnie spełnia funkcję uszczelki. Gniazdo również mamy wyczyszczone, wszystkie powierzchnie są gładkie, równe, proste. I zaczynamy. Na początku oczywiście delikatnie palcami możemy sobie zrobić powiedzmy dwa obroty, cofnąć, kolejne dwa obroty, cofnąć. Jak już mamy pewność, że śruba idzie nam prawidłowo, to ona powinna iść od samego początku do końca, palcami dać się wkręcić tak, że oprze się na podkładce. Następnie zakładamy klucz.
I teraz pokazuję Wam, w jaki sposób robię to ja. Podnoszę klucz i popycham go delikatnie palcem, tak żeby ustawił się w pozycji horyzontalnej. I teraz nie chwytam go w tym miejscu, ponieważ dociągając zadziałam z bardzo dużą siłą. Chwytam go w tym miejscu, przy samej nasadzie. Tą ręką przytrzymuję sobie nakrętkę, nasadkę, przepraszam, i przedłużkę i następnie prę w dół. I to jest już. Tak naprawdę wykonałem bardzo mały ruch, ale uwierzcie mi, dociągnąłem na 100% z siłą, którą zaleca serwisówka. Dla pewności ustawiam sobie wartość na kluczu. Tak jak mówię, w tym przypadku jest to 23 Nm. Co jest ważne? W momencie, kiedy ustawimy sobie wartość, dokręcimy, nie używamy klucza, rozkręcamy go, ponieważ wewnątrz znajduje się mechanizm. W momencie, kiedy ustawiamy wartość, naprężamy ten mechanizm, powodując jego napięcie. W momencie, kiedy zostawimy ten klucz, może się okazać za jakiś czas, że nam się on rozkalibrował. Oczywiście my o tym wiedzieć nie będziemy, więc warto jest, jeżeli posiadacie takie narzędzia, używacie ich często, oddawać je sukcesywnie do serwisu, tak żeby serwis po prostu sprawdził, czy klucz nadal spełnia swoją funkcję. I teraz tak, zakładamy klucz na śrubę. Dobrze. Mamy już zblokowany. No i okazało się, że jest. Zobaczmy, czy nie jest przypadkiem więcej. Ustawiam sobie w tym momencie 27 Nm. Również jest. Więc ustawmy sobie 30. Jeżeli klucz będzie szedł dalej, nie będę dalej dokręcał, bo wiem, że po prostu przeciągam wartość. I w tym momencie czuję, że klucz mi idzie, czyli mam 23 na pewno, mam na pewno 27, do 30 nie chcę dociągać, ale mam już tę 100% pewności, że ta wartość jest taka, jak być powinna. Czemu ma służyć ten materiał? Przede wszystkim temu, że niejednokrotnie spotykam się z korkami dociągniętymi w taki sposób, że zastanawiam się, jak jeszcze ta miska potrafiła to znieść. Tym materiałem chciałem Wam pokazać, że naprawdę nie ma takiej konieczności, żeby dociągać to na takiej przedłużce i kłaść się całym ciężarem ciała. Wystarczy jeden prosty ruch i mamy tą pewność, że to zostało dociągnięte. Oczywiście po wymianie, czy w trakcie wymiany oleju, kiedy spuszczamy olej, zakładamy nową śrubę, podkładkę, zakręcamy, montujemy filtr, zalewamy olejem, odpalamy motocykl, motocykl sobie pracuje, możemy zaobserwować, popatrzeć. Jeżeli Po tym wszystkim nie będzie wycieku. Nie ma takiej opcji, żeby ten wyciek pojawił się za tydzień lub miesiąc. Także mam nadzieję, że tym właśnie materiałem pokazałem Wam, że w bardzo prosty sposób można to zrobić. Nie jest to w ogóle skomplikowane. W następnym materiale mogę Wam pokazać cały proces wymiany oleju, a na pewno jeszcze tutaj zobaczycie, jak wymieniamy napęd. Pozdrawiam.